Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze tryhc.net. Trochę sobie pokilowaliśmy, wbiłem 11 killi, ale przed chwilą trochę pozgonowałem. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek, ponieważ pod tym odcinkiem organizowałem wam konkurs za rankę SVIP. Napiszcie w komentarzu swój nick oraz czy gracie na tej edycji, a wam zapraszam do oglądania. Elo!